Czekał pan, aż pociąg przejedzie.
No tak trzeba.
No ale szlaban się nie otworzył, a pan przeszedł.
Niestety ten szlaban się nie otwiera, a mógłby.
To, co pan przed chwilą zrobił, jest nielegalne.
No wiem, no ale no co zrobić innego?
No, to jest ryzykowanie życia.
No jest. Chodzimy tutaj na spacery, mam czwórkę dzieci, także tu się poruszamy.
To dlaczego tutaj muszą stać te szlabany?
Nie wiem, kiedyś było przejście legalne, teraz nie ma. Myślę, wydaje, że nie muszą, tylko jakaś kwestia otwartości, chęci, żeby było tutaj bezpieczne przejście, ponieważ bardzo dużo ludzi tędy przechodzi i przechodzić będzie.
Warszawska Olszynka Grochowska. Takie sytuacje to tu codzienność. Mimo że ten przejazd jest już nieczynny od kilkudziesięciu lat, każdego dnia w ten sposób tory przekraczają setki osób, wchodząc lub wychodząc z okolicznego rezerwatu przyrody.
Ja z tyłu widzę znaki, które są przodem do nas, informują o tym, że tu jest rezerwat przyrody. Jak tu wejść z tamtej strony? Bo są znaki, to znaczy, że się powinno z tamtej chyba wchodzić.
Helikopterem chyba.
Trzeba się.
Tak jak przylecieliśmy dzisiaj rano helikopterem, to inaczej się nie da.
Przejście funkcjonowało jeszcze w latach siedemdziesiątych. Była tu budka dróżnicza i podnoszone szlabany. Rezerwat łączy dwie warszawskie dzielnice, Pragę Południe i Rembertów. Ścieżka prowadząca przez ten rezerwat była kiedyś drogą, po której poruszały się pojazdy. Teraz jest najkrótszym traktem łączącym dzielnice.
Dla mieszkańców Rembertowa jest to przejście, które no, zdecydowanie skraca podróż do centrum miasta. Tutaj dzieciaki do szkoły odprowadzają, także korzystają z tego codziennie. Jest to taki ciąg komunikacyjny, można powiedzieć.
Mówiąc o przejściu, mieszkańcy mają na myśli dwa przejazdy kolejowe, bowiem rezerwat przecinają jeszcze jedne tory.
Kwestia wybudowania tego przejścia, aby było bezpieczne, to, to nie jest, jak tak jak przekonują nasi urzędnicy, misja porównywalna z misją na Marsa, tylko postawienie szlabanu i autom- automatycznego szlabanu i, i podpięcie tego pod system. I to się udaje zrobić między innymi w innych dzielnicach.
Ile tu będzie tego przejścia przez te tory? dziesięć metrów?
dwadzieścia.
I tyle was dzieli od przejścia do tego rezerwatu, tak?
Dokładnie.
A teraz zobaczmy, ile będziemy musieli przejść, jeśli będziemy chcieli iść legalną drogą na drugą stronę.
Mhm.
To co, idziemy?
Idziemy.
Chodź. Mieszkańcy, którzy chcą dotrzeć rano lub wieczorem lub w ramach rekreacji, muszą pokonywać tą trasę, natomiast raczej robią to w inny sposób, skracają sobie drogę przez las.
Tak sobie myślę, rano to pewnie stoją w korkach, więc to, to
No, tamten przejazd Marsa jest legendarnie zakorkowany wręcz.
Ulica Marsa jest bardzo zakorkowana. No teraz też Chełmżyńska podobnie, także mieszkańcy Rembertowa mają trudność, żeby wydostać się ze swojej dzielnicy.
pół kilometra już osiągnęliśmy tym spacerkiem. Jak samopoczucie?
No, doskonale dzisiaj jest sobotne popołudnie, natomiast gdybym miał tak robić codziennie, to pewnie bym troszkę bardziej marudził.
Mieszkańcy stoczyli kilkuletnią walkę z urzędnikami. Przed sześciu laty pojawiła się nadzieja. Mieszkańcy dowiedzieli się, że P K P planuje remont tej linii kolejowej. Rok temu zaczęły się nawet konkretne prace. Niestety o przejeździe nikt nie pomyślał.
Wiele grup mieszkańców starała się o to przejście i to daje nam duże podwaliny w, w postaci różnych pism z różnych urzędów. Natomiast ich zapał gasł w zderzeniu z, z, no, z niedasizmem.
Rzeczywistością.
W momencie przygotowania inwestycji Polskie Linie Kolejowe konsultowały z jednostkami samorządowymi rozwiązania, które mogłyby być wprowadzone w ramach prowadzonej inwestycji. Ze strony Urzędu Dzielnicy Praga Południe nie było wniosku o to, aby w tym miejscu miały miejsce jakieś zmiany komunikacyjne.
Wstrzymywaliśmy się cały czas z podejmowaniem decyzji, bo to przejście przez tory nie, nie było tak mm, konieczne, nie był to palący problem nawet dla mieszkańców, którzy sporadycznie korzystali z nielegalnego przejścia przez tory.
Tymczasem od wielu lat mieszkańcy nie tylko tłumnie przechodzili przez tory, ale też zbierali podpisy pod petycją o budowę przejazdów. Prezentujemy pisownię oryginalną. Przejście jest konieczne ze względu na szkołę, do której też chodzą dzieci z wygody. Bez przejścia albo chodzą przez tory, co wiadomo czym się może skończyć, albo naokoło, co przy tej komunikacji trwa godzinę, a przez tory dziesięć minut. Podpisuję, ponieważ chodzimy z rodziną codziennie do lasu i właśnie ze względu na ten las kupiliśmy tu mieszkanie. Dbamy w ten sposób o zdrowie psychiczne nasze i naszych dzieci. Kocham ten rezerwat i nie możecie mi zabronić wchodzić do niego. Kładka, tunel, cokolwiek, ale ma być.
siedemset metrów.
Dopiero?
Dopiero.
Oj. Brak przejścia na tej odległości to jest ogromne.
No i wdychamy. O.
To jest inny aspekt tego wszystkiego. Oczywiście wolelibyśmy przejść.
Iść lasem.
Tak.
Widać cel naszej podróży na końcu tej drogi.
Tak.
Aha, ten na końcu tam drogi, tak?
Tak.
Tam będzie jeszcze trochę wzdłuż torów, aż będzie przejście.
No, ale po lewej widać cel naszej podróży, czyli las, ale odległy chyba.
Tak, tak, niedostępny na tę chwilę.
To obstawiamy, ile nam to czasu zajmie?
dwadzieścia pięć minut.
dwadzieścia, no dwadzieścia pięć minut może.
Zajęliśmy się sprawą zaniepokojeni tym, że jest to walka mieszkańców nie tylko o skrócenie czasu dojścia do rezerwatu, ale też o ich bezpieczeństwo. Niestety na nielegalnym przejeździe giną ludzie, co potwierdziły tabliczki, które pojawiły się w tym miejscu podczas realizacji programu. Według informacji na nich zawartej przejście jest niebezpieczne, ponieważ zginęły tu już dwie osoby, a trzy zostały ranne.
Halo Rembertów, jak tam u was?
Witamy Lembertów,
Praga Południe, pozdrawia Rembertów.
Postawili nam, że czarny punkt, zakaz przejścia przez tory, wejście grozi śmiercią.
To teraz już jest odcięte na amen, nie wolno przechodzić. Możecie tylko państwo sobie porozmawiać przez szlabany z tamtą stroną.
Tak, tak.
Rezerwat dla ludzi! Rezerwat dla ludzi!
A państwu dlaczego zależy na tym, żeby przechodzić przez to zamknięte przejście?
Do, do szkoły, do pracy.
Pracy!
Do szkoły, do pracy. Dla nas jest to żywotny problem dnia codziennego. Dojście do autobusu sto osiemdziesiąt osiem.
A do tej pory przechodziliście przez to przejście, tak powiedzcie szczerze.
Dopóki nie było tych tabliczek, że jest to czarny punkt i, i że jest zakaz przejścia, to oczywiście, że ludzie przechodzili.
Tymczasem pojawiło się światełko w tunelu. Walką mieszkańców o przejście zainteresował się pełnomocnik miasta do spraw kolei.
To ich żądanie, dążenie do tego, żeby tam było przejście, to, to jest coś wydumanego?
Nie, jest to jak najbardziej słuszne i jakby my jako strona miejska absolutnie popieramy i z tym argumentem w ogóle nie dyskutujemy. Ludzie z tego przejścia korzystają, ponieważ jest ich tam coraz więcej, dlatego że też Grochów w tamtym rejonie się zabudowuje i coraz więcej jest mieszkańców i ci mieszkańcy oczywiście poszukują w sposób naturalny miejsc, gdzie mogą wypoczywać.
No i ostatnia prosta. Jesteśmy, <laughs> jesteśmy.
Jesteśmy, tak.
tysiąc sześćset czterdzieści trzy metry i trzydzieści minut.
Słuchajcie, no ja już niestety muszę się zbierać zaraz, bo chętnie bym posmacerował z wami, ale czas mi się skończył.
Ja już troszkę oddycham ciężej, nie wiem.
Czuć w nogach.
Czy da się tam zrobić przejście przez tory?
Yy, uważamy, że da się.
No to skąd taka walka kilkuletnia mieszkańców i brak odzewu?
Przeszłość jest jakby bogata w dyskusje, argumenty po jednej, drugiej stronie, niejasne przepisy, kto zarządza i tak dalej. Natomiast to nie jest kluczowe w tej dyskusji. Kluczowe jest, żeby konstruktywnie podejść do tematu, usiąść do stołu, podzielić zadania i uzupełnić ten projekt o ten zakres.
Realny, szybki, do zrobienia w ciągu najbliższych dwóch lat jest przejazd ze szlabanami, z sygnalizacją świetlną.
Czy jesteście przygotowani, żeby w przyszłym roku zapewnić na to pieniądze?
Będziemy musieli, bo to jest rzeczywiście inwestycja priorytetowa i mogę zapewnić, że zrobimy wszystko, żeby te pieniądze znaleźć i to przejście jak najszybciej, jak najszybciej zbudować.